Witajcie serdecznie, ja nazywam się Paweł Winiarski i opowiem Wam dzisiaj o smartfonach OPPO. Wydaje Wam się, że wszystko o nich wiecie, a ja jestem więcej niż pewien, że o tych pięciu rzeczach nie wiedzieliście. OPPO powstało w dwa tysiące czwartym roku, a cztery lata później wypuściło na rynek swój pierwszy smartfon. W przeciągu kilku lat firma stała się jednym z największych producentów smartfonów na świecie, a jeśli chodzi o rynek chiński, jest tam w tej chwili numerem jeden. Działalność OPPO obejmuje ponad czterdzieści krajów, a w tej chwili z urządzeń z ColorOS korzysta około czterystu milionów użytkowników. W styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku OPPO weszło oficjalnie na polski rynek i z miesiąca na miesiąc widać, że urządzenia tej firmy cieszą się coraz większą popularnością. No dobrze, to tyle krótkiej historii firmy, ale wy weszliście na ten film, żeby sprawdzić, jakich pięciu rzeczy nie wiedzieliście o smartfonach OPPO. To jest nowy OPPO Reno pięć pięć G i będzie moim narzędziem dydaktycznym. Co można zrobić w trzydzieści pięć minut? Ten czas nie jest przypadkowy, bo właśnie tyle potrzeba, żeby naładować OPPO Reno pięć pięć G od zera do stu procent. Raptem piętnaście minut wystarczy, by naładować smartfona do sześćdziesięciu procent, a to pewnie tyle, ile zajmuje Wam poranna toaleta. To oznacza, że nawet jeśli musicie na chwilę wyjść, a bateria w smartfonie wskazuje kilka procent, błyskawicznie uzupełnicie ją za pomocą dołączonej do zestawu ładowarki sześćdziesiąt pięć watów SuperVOOC dwa zero. Super szybkie ładowanie jest ostatnio bardzo popularne na rynku smartfonów, ale mam wrażenie, że niektórzy producenci używają tego określenia nieco na wyrost. No bo jeżeli oni mają super szybkie ładowanie, to jakie ładowanie jest w OPPO Reno pięć pięć G? Ultra szybkie, mega szybkie, kosmicznie szybkie? Ja korzystając z tego smartfona kompletnie zapomniałem o nocnym ładowaniu. W recenzjach smartfonów OPPO dość rzadko mówi się o dodatkowych systemach bezpieczeństwa, jakie posiada nakładka systemowa, a szkoda, bo to naprawdę fajne i przydatne funkcje. ColorOS w smartfonach OPPO posiada specjalną zakładkę ochrona płatności. Na pewno, tak jak ja, korzystacie z aplikacji bankowych. Smartfon od razu taki program znajduje i przeprowadza specjalną kontrolę bezpieczeństwa systemu, kontrolę bezpieczeństwa kodu weryfikacyjnego oraz kontrolę bezpieczeństwa aplikacji. Chroni to użytkownika przed nieuprawnionymi zmianami oprogramowania czy nieuprawnionym transferem danych przez U S B. Dodatkowo smartfony OPPO posiadają bezpieczną klawiaturę OPPO, która uruchomi się automatycznie zawsze, kiedy będziemy się gdzieś logować swoim hasłem. Klawiatura nie rejestruje wprowadzanych danych, nie łączy się z siecią i nie wyświetla podpowiedzi. Blokuje również możliwość zrobienia zrzutu ekranu. Powiedzmy, że wyciągacie smartfona z pudełka, konfigurujecie go, patrzycie, no i coś Wam nie pasuje. Ikony nie takie, kolory nie takie.
Zamiast załamywać ręce, lepiej wejść w zakładkę personalizacji, bo nakładka ColorOS oferuje naprawdę bogate możliwości dostosowania wyglądu systemu. I nie mówię tu tylko o tapetach czy motywach, ale również o układzie aplikacji na ekranie, stylach ikon, stylach odcisku palca, stylach ikon aplikacji, kolorach, kroju i rozmiarze czcionek, czy nawet podświetleniu krawędziowym. Można totalnie dopasować wygląd systemu pod swoje preferencje. Jakby tego było mało, mamy tu też personalizację Always On Display, czyli tego, co wyświetla się, kiedy ekran jest wygaszony. Możemy dodać wzory, teksty lub grafikę, a także przebierać w stylach zegarów cyfrowych i analogowych. Nie wiem jak Wy, ale ja nie przepadam, kiedy ktoś bierze w dłonie mojego smartfona. Mam tam za dużo wrażliwych dla mnie danych, mam tam aplikacje bankowe, konta social media. Wolałbym po prostu tego nie robić. Smartfony OPPO w zakładce Użytkownicy i konta mają fajną opcję tworzenia kont użytkowników. Administrator ma swoje konto, jest też standardowe konto gościa. Można również utworzyć dodatkowe konta niezależne od tego systemowego. Wtedy do bazowej wersji systemu ma dostęp tylko właściciel smartfona, po tym jak zweryfikuje swoją tożsamość, na przykład odciskiem palca. Jest też specjalny profil dla dzieci, gdzie możemy ustawić limit czasu używania smartfona, wyłączyć sieć komórkową, ograniczyć dostęp do aplikacji, czy zapobiegać modyfikacjom systemu oraz płatnym S M S-om czy mikrotransakcjom w grach. Nie jest moim zdaniem sztuką stworzyć smartfona, który ma świetne aparaty, robi świetne zdjęcia i kosztuje pięć tysięcy złotych albo więcej. Złotym środkiem jest stworzenie smartfona, który ma bardzo dobre aparaty, robi bardzo dobre zdjęcia, a jednocześnie jest bardzo dobrze wyceniony. OPPO poświęca temu sporo uwagi w swoich smartfonach i Reno pięć pięć G nie jest wyjątkiem. Aparaty mają do dyspozycji sprawnie działający system sztucznej inteligencji, który rozpoznaje scenę w kadrze i odpowiednio dostosowuje parametry, na przykład doświetlając tylko ciemne rejony kadru. System Image Clear Engine optymalizuje szybkie ujęcia migawkowe, tak by błyskawicznie zrobić ostry portret. Mamy tryb Ultra Dark oraz Ultra Night do zdjęć nocnych, ten drugi również w przednim aparacie, żeby ulepszyć nocne zdjęcia selfie. Najważniejsze jest jednak to, że oprogramowanie robi wszystko za nas i na dobrą sprawę nie trzeba nic wiedzieć o robieniu zdjęć, żeby cyknąć bardzo fajną fotkę. Tryb wideo również doczekał się fajnych usprawnień. Sztuczna inteligencja zastosuje podczas nagrań H D R, by dostosować jasność i szczegółowość w kadrze, a A I Highlight Video odpowiednio dopasuje różny kontrast kręconych ludzi i obiektów. To samo A I pomoże też nakręcić lepsze filmy w nocy, odpowiednio podbijając jasność i jaskrawe barwy. Trochę tego jest i polecam pobawić się funkcjami aparatów samemu. Generalnie polecam pobawić się smartfonami OPPO samemu, bo to naprawdę solidne urządzenia, dobrze wycenione, które mają wiele ciekawych funkcji. Niektóre z nich są właściwe tylko dla smartfonów tego producenta. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, no i widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!